Rak szyjki macicy jest dużo istotniejszą niż AIDS czy gruźlica przyczyną przedwczesnych zgonów na całym świecie. W Polsce każdego dnia dziesięć kobiet dowiaduje się, że ma raka szyjki macicy, a pięć z nich umiera. Dlatego regularne badania dla każdej kobiety są bardzo ważne. Przypomniała o tym Ida Karpińska, która wygrała walkę z rakiem szyjki macicy. Konferencja z jej udziałem odbyła się siódmego listopada w Centrum Kultury i Promocji.
Akcja Młoda i Zdrowa skierowana do dziewcząt z gimnazjum i liceum odbyła się po raz kolejny w powiecie kraśnickim.
Po raz czwarty akcja Młoda i Zdrowa odbywa się w powiecie kraśnickim. Po raz czwarty wspólnie z Fundacją Kwiat Kobiecości walczymy o zdrowie i życie pań z naszego powiatu. Bardzo ważne w tej akcji jest to, że cieszy się ona tak dużym zainteresowaniem. W tych wszystkich akcjach uczestniczyło już około dwa i pół tysiąca pań, dwa i pół tysiąca dziewcząt z terenu naszego powiatu. I uważam to za nasz sukces, nasz wspólny sukces, bowiem w ramach akcji mówimy, jak ważne są badania w profilaktyce chorób nowotworowych. Tutaj apel do wszystkich dziewcząt, do wszystkich, do wszystkich pań, aby właśnie zadbały o siebie, zadbały poprzez, poprzez regularne badania, aby w ten sposób zapobiec ciężkiej i bardzo groźnej chorobie, jakim jest nowotwór.
Młodzież obejrzała dwa filmy edukacyjne. Pierwszy z nich przedstawił historię trzech kobiet walczących z chorobą, natomiast drugi sprawcą nowotworu, czyli wirusa H P V. Konferencję poprowadziła Ida Karpińska, prezes i założycielka Stowarzyszenia Kwiat Kobiecości, które zajmuje się edukacją zdrowotną dotyczącą problematyki raka szyjki macicy. W jaki sposób można zapobiec rakowi szyjki macicy?
Mamy profilaktykę, mamy właściwie dwie takie rzeczy, które są bardzo fajne. Mam nadzieję, że, że samorządy tutaj w Kraśniku podejmą w przyszłości działania szczepień przeciw wirusowi H P V, który może wywołać raka szyjki macicy. To by było takie ukoronowanie tej całej naszej edukacji, którą tutaj robimy od wielu, od wielu lat. I mamy szczepienia przeciw wirusowi i mamy cytologię. Cytologia nie zapobiega, cytologia wykrywa, więc cytologię trzeba robić systematycznie, raz do roku, pójść do ginekologa, zrobić badanie, odebrać wyniki, bo to jest bardzo istotne i zobaczyć, czy jest z nami wszystko w porządku.
Nowotwór ma od pięciu do dziesięciu lat, żeby rozwinąć się i zaatakować. W tym okresie należy zgłosić się do ginekologa. Trzeba pamiętać o tym, że wcześniej wykryty nowotwór może być w stu procentach wyleczony.
Drogie panie, serdecznie zapraszamy do ginekologa, już jest ta pora, ta, ten czas, przed świętami najlepiej. Cytologię robimy, odbieramy wyniki i wiemy, że mamy kolejny rok z głowy, możemy żyć I funkcjonować spokojnie.
Pamiętajmy, że nowotwór, jakim jest rak szyjki macicy, jest chorobą, której można skutecznie zapobiec poprzez systematyczne wykonywanie badań cytologicznych. Informacje dotyczące profilaktyki są dostępne na stronie Stowarzyszenia Kwiat Kobiecości.
Zapraszamy wszystkich na, na naszą stronę internetową w w w kropka kwiat kobiecości kropka p l, gdzie będzie dużo informacji, ale również na naszego Facebooka kwiatowego. Prosimy, żebyście nas polubiły i dołączyły do nas na Facebooku. Tam będzie dużo informacji na temat profilaktyki raka szyjki macicy i raka jajnika, bo w tym roku również raka jajnika komunikujemy, ale będzie również dużo konkursów, zabaw i takich fajnych kobiecych rzeczy, które, które my kobiety lubimy. Także zapraszamy. Kampania Piękna bo Zdrowa, Kwiat Kobiecości. E, Ruszyła już ta kampania, w tym roku pod hasłem Zostań superbohaterką, zrób cytologię.